Witam serdecznie widzów. Dzisiaj kolejny odcinek świątecznego maratonu. Zajmiemy się zestawem LEGO Creator, stacja kolejowa w zimowej wiosce. Tak pudełko wygląda od przodu. Podane informacje o wymiarach i że są tutaj aż cztery tory. Znaczy nie wiem, czy aż. Bok, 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 bok i tył opakowania. Scenki informujące, w jaki sposób możemy się bawić i umieszczone zdjęcie pociągu, że zalecają zakup jego, aby uprzyjemnić zabawę. Tak się składa, że go posiadam. Na zestaw składają się dwie instrukcje. Zacznijmy od małego modelu autobusa, który jest ładnie przyozdobiony świątecznie. Tył, bok, przód. Jest on w starym stylu. Ma także otwierany dach, co ułatwia mocowanie w środku figurek. Na górze ładne miejsce do przewożenia prezentów. Drzwiczki otwierają się. Tak wygląda wnętrze. Jest przejazd kolejowy specjalnie tutaj y, dla naszego autobusu. Znaki ostrzegawcze, które ostrzegają kierowców samochodu przed torami. Bardzo miłym dodatkiem są dwie choinki, jedna mała, jedna duża. Główna konstrukcja znajdująca się w tym zestawie to oczywiście stacja kolejowa. Mamy tutaj podejście z taką fajną y, barierką. Te podejście jest dla figurek, żeby kupiły bilety. Jest tutaj też skrzynka pocztowa i czy jest list? Jest tutaj list. O, latarnia. Mamy ładną wieżę i tutaj z każdej strony jest tutaj zegar, co jest bardzo fajne. Wycieraczka w szachownicy, no i mamy wieńce, wszystko jest ładnie ozdobione. Widnieje też, też napis Winter Village. Są też tutaj dwie gazety dla oczekujących na pociąg. Jest ławeczka, druga latarnia. A teraz wejdźmy do wnętrza tego pięknego budynku. Jesteśmy już we wnętrzu. Tak wyglądają kulisy wydawania biletów. Jest tu też tablica z godzinami odjazdów. Tutaj oto jest miejsce takie przytulne, gdzie można sobie kupić jakąś kawę, czekoladę gorącą. Jest menu, odchylana lada.
Kasa fiskalna, stolik z kubeczkami, no i pres do kawy też tu jest. W zestawie znajdujemy pięć minifigurek. Kierowca autobusu, babcia, chłopczyk, może wnuczek, pani zajmująca się sprzedażą kawy, pan wydający bilety. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i życzę Wam miłego dnia.